30 wawa, 30 wawa, yo, 30 wawa, 30 wawa, lata 30 wawa.
Wszystkiego najlepszego!
Wawrzusiu.
Składamy ci
Znaczy tobie.
Życzenia z okazji osiągnięcia dojrzałości płciowej.
Znaczy osobowościowej.
Niech ci Bozia pieniędzy i dzieci nie skąpi.
Bo dobrą żonę już masz.
Wesołych świąt!
Znaczy się 100 lat.
100 lat, 100 lat!
No pakuj, no pakuj, no pakuj, chłopaku, trzy dychy to ledwie, zaledwie jak w przedszkole. Zobaczymy za sześćdziesiątkę, jak będziesz, tak jak ja. No pakuj, chłopaku, no pakuj, pakuj, że.
<laughs> Wawrzyńcze, życzę Ci kolejnej złotej dekady. Obyś od tej pory swą ukochaną wodę pijał z takich oto naczyń. Złotej miłości, złotego zdrowia i złotych wąsów.
A trochę się czuję speszony obecnością mikrofonu i operatora, ale za to znajdujemy się, prawda, tutaj w miejscu najbardziej odpowiednim dla ciebie, Wawrzyńcze, jako że jest to łazienka, jest tu dużo wody, to słychać. Życzę ci, żeby tej wody ci nigdy nie zabrakło i żeby ci nigdy nie zabrakło czasu na trening i siły. Natomiast ewentualnie może ci zabraknąć czasu na to. Ogólnie wszystkiego najlepszego, Wawrzku.
Wawrzek, ja Ci życzę miłości, bo uważam, że miłość jest najważniejsza i cieszę się, że masz Agi. Wszystkiego najlepszego.
Bo Agi nas prosiła, żebyśmy określili, do czego Wawrzek jest podobny. Doszliśmy do wniosku, że Wawrzek jest podobny do warzywa. A do warzywa o nazwie cebula.
A cebula dlatego, że ma warstwy. I teraz będziemy wymieniać te warstwy, jakie ma Wawrzek.
Ma między innymi warstwę finansową, warstwę uczuciową, warstwę rodzinną, warstwę samochodową, seksualną i sensualną.
Seksualną, sensualną.
I Wawrzku drogi, życzymy Ci, żeby te wszystkie warstwy trwały,
Które narosły przez te 30 lat.
były jeszcze długo, długo, długo. No nie mówimy, że 30 lat następne, bo to byłoby za mało, ale z taką góreczką, może jeszcze dwie trzydziestki, tak do 90, żeby było dobrze, żebyś się na ZUS-ie odegrał. No, tego Ci życzymy razem z naszym synkiem Aleksem. Bardzo Ci tego życzymy.
To chyba piąty filmik, który nagrywam, <laughs> nie jestem w tym dobra, więc powiem szybko. Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i żebyś wrócił do Krakowa.
Drogi synku, mamusia nie miała pomysłu na życzenia dla ciebie, a ponieważ już jest w takim wieku, że ma prawo być zdziecinniała, więc wzięła sobie tukana, naszego najmłodszego członka rodziny, i on zastępuje moją fizjonomię, która wcale nie jest taka ciekawa do oglądania. Ale tukan jest też fajny, popatrz, o, on dla ciebie tutaj takie jakieś wykonuje dziwne sprawy, a ja życzę ci, żebyś całe życie do końca, i ile ono będzie trwało, to nieważne, ale jak najdłużej, żebyś zawsze zachował pogodę ducha, o taką, tak, i taką sprawność. I niekoniecznie musisz mieć takie cieniutkie nóżki i taki gruby brzuszek, ale żebyś był zawsze szczęśliwy i radosny i miał takie oczy dookoła głowy, jak to zwierzę tutaj, które pomaga wszystkim się cieszyć, bawić i radować. Wszystkiego dobrego z okazji 30. rocznicy urodzin. Buźka.
Dzień dobry. Wawrzek, chcielibyśmy Ci złożyć najlepsze życzenia z okazji Zdrowia, z okazji Twoich urodzin.
Najserdeczniejsze.
18. No i... No nie, nie, ja tylko powiem, że Wawrzuś, wszystkiego najlepszego zdrowia.
Turn the lights on, baby. This one's for the ladies in the house.
Wawrzku, niestety tylko wirtualnie mogę Cię pozdrowić dzisiaj. Zresztą wiesz, nie za bardzo kręci mnie chlanie na jakichś imprezach w Krakowie. Wolę się wspinać i chodzić po górach. <laughs> A tak naprawdę to strasznie bym chciała móc świętować naszą trzydziestkę dzisiaj z Wami i bawić się do rana. No ale cóż, nie ma takiej możliwości. Ściskam Cię, wszystkiego dobrego, Wawrzek, i dziękuję Ci za te lata przyjaźni.
Yeah.
Hey Wawrzek, we would like to wish you a very, very, very happy birthday. Enjoy your 30th. Bye!
We heard about your birthday, so we invited your Hungarian friends, so they are here.
So we wish you happy birthday. Happy birthday!
Wawrzek! Boldog szülinapot!
Lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje raz. Niech żyje raz.